Rozpoczynamy nowy sezon naszych rozważań, naszej wędrówki po kartach Ewangelii. Kolejna niedziela w naszym życiu, 24. niedziela zwykła. I przed nami odsłania się spotkanie Jezusa ze swoimi najbliższymi. Odsłania się spotkanie Jezusa ze swoimi uczniami. Jezus zapowiada swoją mękę, Jezus zapowiada krzyż, Jezus zapowiada zmartwychwstanie. Pierwsze pytanie zadane w drodze, kiedy razem szli, kiedy wspólnie uczniowie towarzyszyli Jezusowi. Jezus pyta się ich, za kogo ludzie mnie uważają. Jezus jest spragniony komentarza drugiego człowieka. Myślę, że szczególnie tych, którzy z Nim się spotykają, tych, którzy słuchają Jego Ewangelii, którzy słuchają dobrej nowiny. Za kogo ludzie mnie uważają? Pyta swoich uczniów. I wymieniają uczniowie, szczególnie Jana Chrzciciela, jedni mówią, że Eliasza, jeszcze inni mówią, że za jednego z innych proroków. Ale Jezus, chcąc bardziej wyprzedzić to pytanie, pyta samych uczniów, a wy, moi kochani, za kogo mnie uważacie? I pierwszy wyrywa się święty Piotr, ty przecież jesteś Mesjasz. I wtedy Jezus mówi ważną rzecz. Mówi, że będzie wiele cierpiał, że będzie odrzucony przez starszych, arcykapłanów, uczonych w piśmie, czyli tych najwyższych, ale że będzie zabity, że umrze, ale po 3 dniach zmartwychwstanie. Jezus objawia swoim uczniom to, co będzie się działo w najbliższym czasie. I chyba to nie jest takie zwykłe, że akurat tą Ewangelię czytamy w tą niedzielę, ponieważ już 14 września będziemy obchodzić uroczystość podwyższenia Krzyża Świętego. Będzie taki moment, kiedy wpatrywać będziemy się w Krzyż Święty, w to narzędzie, w to miejsce, w ten symbol, w to drzewo, na którym umarł Jezus Chrystus. Drzewo, na którym umarł Zbawiciel, mój Pan. I też chyba warto dzisiaj Czytając tę Ewangelię, medytując, zatrzymując się na kilka chwil, zadać sobie pytanie: za kogo ja uważam Syna Człowieczego? Za kogo ja uważam Mesjasza? Za kogo ja uważam Jezusa? Kim jest dla mnie Jezus? Jaką rolę odgrywa w moim życiu? Czy ja poświęcam Mu wiele czasu? Czy otwieram się na przyjęcie Jego łaski? Czy otwieram się na przyjęcie tego, co On dla mnie przygotował? Tej ścieżki, tego planu. Kim dla mnie jest Jezus? Drogi bracie, droga siostro, kim dla ciebie jest Jezus? Spróbuj sobie odpowiedzieć dzisiaj na to pytanie. A Jezus mówi dzisiaj konkretną wskazówkę dla każdego z nas. Jeśli chcesz iść za Jezusem, jeśli chcesz iść naprawdę za Nim, zostaw wszystko. Zaprzyj się samego siebie i weź swój krzyż. Bardzo często krzyż codziennych spraw, obowiązków, tego, co nas spotyka. Te sprawy, z którymi żyjemy, z którymi poruszamy się, z którymi jesteśmy, które są w naszych głowach. Weź swój krzyż i naśladuj Jezusa. Idź za Nim. On ci pomoże. A kiedy upadniesz, On pomoże ci powstać. I wspólnie razem nieście ten krzyż. Bo we dwóch zawsze lepiej.